Hej kochani, witajcie w kolejnym vlogu. <laughs> Jak zimno, masakra. Normalnie zima. Zobacz. Zima, zima, siedzę teraz, auto odpaliłam i czekam aż trochę, żeby trochę mi odtajało, bo jest normalnie dramat, powiem wam. A w ogóle, która jest godzina wczesna? Jak dla mnie. Ósma pięć, no dziewiąta. Ja się wyszykowałam i jadę do miasta, mam kilka spraw do załatwienia. E, przede wszystkim, e, przede wszystkim co chcę zrobić, to kupić sobie e, na nowy telefon, e, chociaż na nowy, nie, lepiej. Na nowy telefon chcę kupić sobie szkło hartowane i od razu, żeby pan mi założył. No i yy, Case od razu, ale lipa. Case od razu też, no i co? Aha, i chcę jechać jeszcze do kupić te, jak one się nazywają, nie opakowania, tylko torby na prezent właśnie od taty dla mojej mamy i od nas też. I my w sumie kupiliśmy mamie zegarek Daniela Wellingtona, tak, czy jakoś tak. <laughs> Tak, ten zegarek i jeszcze, jeszcze chcę kupić jej, dokupić kartę podarunkową do sklepu, do Top Secret, bo moja mama bardzo dużo rzeczy kupuje właśnie w Top Secret, bardzo je lubi, naprawdę ma <laughs> połowę chyba swojej garderoby właśnie tam, tam kupowanej. No i chcę sobie, chcę też jej dokupić od razu, no jakąś wiadomo, małą słodycz, bo mama nie przepada za, za słodyczami, ale w każdym razie tak, tak, taki plan. I co jeszcze? A i chcę właśnie sobie rajstopy muszę kupić, tak ja wzięłam sobie, w ogóle napisałam kartkę, <laughs> mam wszystko na kartce, żeby nie zapomnieć, bo, no, bo to dla mnie istotne sprawy, żeby wiecie, jeszcze jutro nie jeździć, jutro już jest sobota, a w niedzielę mamy właśnie obiad z okazji urodzin mojej mamy, no, dziadkowie mojego taty, siostra z, z rodzinką, my, także super, ja bardzo lubię takie, takie okazje, takie imprezy. Uwaga. <laughs> Masakra. Jak ja będę jechać? <laughs> Nie, muszę poczekać, aż trochę odtaje mi to auto, bo nie ma co. Także, także to w planach, kochani. Dzisiaj mamy Mikołaja, więc mam nadzieję, że prezenty super, super udane dla Was. <laughs> Mój prezent dla mnie, ode mnie dla mnie to właśnie o, kupiłam Huawei, ja mówiłam Wam P dwadzieścia. I co? No i mam nadzieję, że będzie fajnie służył. Jak najdłużej. No i jeszcze co miałam Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o taką tradycję, jaka u nas panuje z okazji Mikołaja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, bo też wiecie, co roku gdzieś tam ktoś zawsze pyta, a co dzieciom na Mikołaja, jakieś robimy prezenty, czy, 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 czy jak to ma wyglądać. Ja Wam powiem, że ja osobiście, u nas przynajmniej tak to wygląda, że na Mikołaja są słodycze, bo zawsze gdzieś tam z pracy są słodycze i dzieci, i dzieci mają w szkołach. I, no i akurat wczoraj na przykład u nas też organizowali tutaj z, z sołectwa, więc słodycze. U nas na Mikołaja szóstego są słodycze, a prezenty robimy pod choinkę. I tak jest tradycja u nas od ho, ho, ho jeszcze, jeszcze dłużej. I tak cały czas jest i ja tak chcę, żeby było, bo wiecie, żeby, żeby pod tą choinką, jak są otwierane prezenty, żeby były takie większe, a tutaj na Mikołaja coś takiego, mm, no mówcie, słodkiego. I teraz pytanie, e, dzieciom słodycze, a ty sobie telefon? <laughs> Od razu wyprzedzam. E, Słuchajcie, nie, ja się śmieję, że to jest prezent, wiecie, na, na Mikołaja ode mnie, dla mnie akurat tak się złożyło, więc wiecie, no tak. Ja wiem, że to, to jest, może być logiczne i nie trzeba tego tłumaczyć, ale jednak myślę, że warto czasami <laughs> o pewnych rzeczach logicznych wspomnieć, bo Żeby uniknąć pewnych spraw dziwnych w komentarzach, także, także jakby co, to wiecie, ja tak sobie tylko żartuję, że to prezent ode mnie dla mnie. W ogóle pierwszy raz się tak szybko pomalowałam, znaczy szybko, może to nie było szybko, ale ogólnie o tej porze ja zwykle się maluję, wiecie, później, gdzieś koło godziny dziesiątej. No a dzisiaj właśnie z racji tego, że chciałam jak najszybciej jechać do tego miasta, ogarnąć wszystkie sprawy, bo ja przyjadę i później jedzie Mateusz, bo nie chcieliśmy we dwoje jechać, wiecie, żeby Ignasia nie ciągać, jest zimno i w ogóle um, no, po mieście, więc najpierw ja jadę załatwić swoje sprawy, <laughs> powiedzmy, na, tak to nakreślmy, a później on pojedzie szybciutko załatwić, bo musi jechać do lekarza, bo tam pewne niejasności powstały, bo miał, um, miał L cztery na Ignasia, um, jak mieliśmy tą jelitówkę, bo wiecie co, mnie też tak strasznie zmogło, że ja po prostu byłam nie do życia kompletnie. No i z racji tego, że ja nie pracuję, no to takie L cztery się tacie nie należy, ale ja byłam wtedy chora. No i właśnie byliśmy u pani doktor i pani doktor powiedziała, że jeżeli no jest taka sytuacja, że no mama jest chora, nie może się zaopiekować dzieckiem, no to jest możliwość wzięcia. Tam akurat on miał tylko um, czwartek, piątek, tak? Czwartek? Nie, tylko piątek chyba, jeden dzień. E, więc, więc, um, więc co? W czwartek, piątek czy, czy piątek? Nie, czwartek, piątek, bo on się zwolnił z pracy, tak, przyjechał o szesnastej, bo ja po prostu, no był Armagedon z Aleksem, z Ignasiem, ja, także ym, dwa dni, no i okazało się, że jakieś zaświadczenie tam jeszcze było potrzebne, no i pani doktor musi wypisać, więc on skoczy już, wiecie, a nie będziemy się z dzieckiem po przychodniach ym, zrobić. No, nie będziemy chodzić. A jeszcze chciałam wam powiedzieć, właśnie mam nadzieję, że ten mój telefon nowy będzie miał, yy, a już nie odkleiłam tych, dobra, będzie miał yy, fajnie, będzie fajnie nagrywał filmy i że będę mogła vlogi też kręcić czasami yy, telefonem, bo wiecie, ja czasami gdzieś jadę na miasto, czy gdzieś idę i chciałabym wam coś nakręcić, a wyciągaj, wyciągaj babo yy, taką <laughs> dużą kamerę. Może ona nie jest jakaś bardzo duża, ale ona tak jest długa, no i ma obiekt, obie, nie obiektyw, tylko tutaj podgląd, wiecie, wysuwany, yy, bo jak mają dziewczyny do vlogowania, to takie małe aparaciki, które mają fajną jakość i w ogóle, no to spoko można kręcić, bo to mniejsze jest niż, niż telefon, no a ta moja kamera jednak to jest taka kamera, już jednak zwraca uwagę i tak dalej, i tak dalej, więc mam nadzieję, że po prostu będzie fajnie nagrywał i że będę mogła też wam nagrywać nim właśnie filmy. No dobra, mogę powoli ruszać, bo mi tutaj już dużo odtajało, jeszcze trochę, ale to muszę włączyć moc, mocniejszy podmuch, a nie chcę was tutaj, wiecie, em, żeby was w domu hałasy, jak wyszła gdzieś, gdzie ma dzieci i psa, <laughs> to znowu w aucie hałasy. No dobra, kochani, także mam nadzieję, że Mikołajki udane. Jeśli wy obchodzicie w inny sposób, czyli na przykład na Mikołaja macie prezenty, to mam nadzieję, że prezenta Mikołaja w sensie prezenty takie większe, a pod choinkę już nie, to mam nadzieję, że prezenty udane, że, że jesteście zadowolone, zadowoleni, że dzieciaki zadowolone, tak, bo myślę, że ta radość największa jest dla nich. No i tyle. Także ja wyruszam, mamy białą rakietą, <laughs> strzałą, białą strzałą bardziej. No i mam nadzieję, że szybko ogarnę te sprawy, które mam ogarnąć, także... O, ja jaka jestem zalatana, słuchajcie. I sumie summa summarum pojechałam do pani doktor i ja załatwiłam Eee, to, co Mateusz miał jechać załatwić, ja muszę się wam do czegoś przyznać. Ja ogólnie nienawidzę, nienawidzę i mega mnie stresują takie sprawy, jak ja mam iść do kogoś e, o coś poprosić. W sensie nie, że wiecie, że nie wiem, jestem taka, że nie chcę nikogo prosić i, i w ogóle, że nie unoszę się dumą, czy coś w tym rodzaju. Nie, po prostu mnie takie rzeczy stresują. Ja się boję, <laughs> wstydzę, a już z dzwonieniem to w ogóle masakra. E, mama zawsze mówi, ale przecież nikt cię nie będzie widział przez ten telefon. A ja nie wiem, zawsze mam jakąś taką blokadę, problem, mam wrażenie, wrażenie, po prostu boję się, że nie będę potrafiła się wysłowić dobrze, że ktoś mnie nie zrozumie, że będę tłumaczyła, a ktoś sobie pomyśli, że co za jakaś, nie wiem, wariatka i w ogóle powiem wam, że masakra, mam z tym mega, mega problem. Przełamuję się i jak najwięcej rzeczy takich chcę załatwiać i załatwiam, ale też jeśli mamy <laughs> okazję, to się zawsze wymigam od takich rzeczy. No i właśnie... A dzisiaj e, chciałam tak zrobić z Mateuszem, żeby on jechał i on to wziął na swoje bary. E, no ale, ale powiem, powiem wam, że pomyślałam, a dobra, idę, zobaczymy. No najwyżej, najwyżej nie załatwię i tyle. Ale udało się wszystko pomyślnie załatwić. Pani doktor wypisała zaświadczenie, więc super. W ogóle mamy zarąbistą panią doktor e, do, dla dzieci. E, ona mnie też leczyła, mojego brata e, do osiemnastego roku życia i teraz moje dzieciaki. Mega, mega się cieszę. Naprawdę bardzo fajna e, pani doktor i ogólnie taka... Mm, ludzka i dodatkowo bardzo dobry specjalista, pediatra dla mnie. Znaczy może to nie jest specjalizacja, nie wiem jak to tam się, no, się mówi, ale w każdym razie bardzo dobry lekarz, więc załatwiłam, także teraz nie muszę się spieszyć, bo pani doktor jest do jedenastej, więc musiałabym tak, wiecie, na łeb, na szyję wszystko załatwiać, a summa summarum e, zajechałam, żeby e, ogarnąć telefon, a się okazało, że pana nie ma, że od dziesiątej. No i pojechałam tam pod Pepco, kupiłam właśnie e, no kilka rzeczy ogólnie takich o skarpety, nie skarpety dla siebie, dla Ignasia, jakieś tam majciory i co? I no i właśnie te torebeczki. No i poszłam do... chciałam kupić rajstop, okazało się, że terminal nie działa i dupa blada. Od razu wykupiłam tą kartę podarunkową, więc wszystko mam tak naprawdę załatwione. Jeszcze jadę ogarnąć tylko telefon, no więc super się cieszę, że tak wszystko, wszystko ogarnięte, że to zaświadczenie, bo to takie najbardziej najważniejsze było. Także jadę dalej w drogę. Komu w drogę, temu aviomarin, jak to się mówi. No i ogólnie, to jadę takie, tak powolutku, to wam powiem, właśnie tych rajstop nie kupiłam i ja w ogóle jeszcze później jadę z mamą do miasta i chcę sobie też kupić lakier z Semilaka, nie wiem, czy to też wam mówiłam, mówiłam chyba. W każdym razie jeszcze pojadę po ten lakier, jadę do Namsowa, to od razu wjadę sobie po te rajstopy, bo koniecznie muszę je mieć, bo mam takie już brzydkie, czarne, wiecie, takie mega, mega kryjące. W ogóle u mnie to będzie dzi- dzisiaj e, car vlogmas. <laughs> Nie car vlog, czy vlog car, czy nie wiem jak to było? Vlog car? Chyba tak nazywały dziewczyny. Car vlog, Boże, car vlogmas, o właśnie tak. O ludzie, jak normalnie coś zacznę modzić z tymi słowami, to normalnie Ameryka. Dobra, lecę ogarniać ten telefon w końcu. Sytuacja déjà vu takie małe, znowu jest po piętnastej, znowu Ignasia budzę powoli. No, ogarnęłam wszystko w mieście, przyjechałam, powiem wam, że głowa mnie strasznie boli, masakra jakaś i za chwilę znowu jadę. Znaczy jedziemy już wszyscy yy, z moimi rodzicami, z mamą, bo mama stwierdziła, że wiecie, no coś jednak chciałaby ogarnąć na te urodziny, <laughs> w sensie ubrania.
E, także, także pojedziemy do miasta. Tato pójdzie z chłopakami do tej kawiarenki, tam żeby się bawili, on tam coś sobie jakąś kawkę wypije czy coś, a my polatamy po mieście, chociaż powiem wam, że o, no nie mogę się o skórkę, zimno mi jest. E, jakoś tak zmarzłam, kurczę, ubrałam się w tym płaszczu. E, niby sweter pod spodem, ale nie za gruby i chyba zmarzłam. Mam wszędzie ciekawie, normalnie głowa mnie boli w ogóle i teraz ogarniałam telefon od, od trzynastej, jak usiadłam, wiecie, Instagram, Facebook, Messenger, WhatsApp i wiecie, to niby nie jest nic, ale jak się nie pamięta żadnego hasła, to niestety tak jest i zakładanie haseł od nowa, brudną mam bluzkę, sorry, zakładanie haseł od nowa, yy, oczywiście weryfikacja na telefon, u nas nie ma zasięgu, więc szukanie zasięgu. O, jak ja tego nienawidzę. Cieszę się, ogromnie się cieszę, jestem podekscytowana nowym telefonem, bo robi po prostu zdjęcie kozak, kozak, no dla mnie, dla mnie, dla mnie. E, mój brat ma aparat, aparat Huawei P trzydzieści Pro, tego takiego dwieście pięćdziesiąt chyba megabajtów, więc no to, to są zdjęcia dopiero, ale no ten też naprawdę ma fajny aparat, fajnie, fajnie robi zdjęcia, bardzo, bardzo ładny, więc cieszę się, mam nadzieję, że będę mogła też vlogować sobie dzięki temu. No i, i wybrałam właśnie go o, z takim tyłem tutaj, już kupiłam sobie ten taki haczyk. <laughs> Mam nadzieję, że to mi też zapewni trochę bezpieczeństwa, żeby czasem mi nie spadł i nic się z nim nie stało. No, także, a to też takie fajne jest w razie jakby o, położyć telefon, że na tym się opiera, też spoko. Także jestem uzbrojona, jak widać, etui, case, szyba, no, jak to się nazywa, szkło hartowane i tak dalej, pan mi założył, więc wszystko ok. A tak się nabiegałam, nalatałam, bo weszłam tam do sklepu, do pana. Można u pana płacić kartą? Nie, nie, tylko gotówka. I w te pędy do bankomatu z buciora. W tym czasie pan mi całe szczęście no, założył mm, co? Szybę i no, etui poszukał. No i powiem wam, że przyjechałam w sumie do domu w pół do dwunastej jakoś było, także wyrąbana jestem na maksa. Wszystko mnie boli normalnie. Jeszcze ubrałam sobie botki na obcasie. Także powiem wam, że się nabiegałam, ale załatwiłam wszystko, wszystko, co chciałam załatwić, załatwiłam. Więc się cieszę. Jeszcze tylko chcę sobie kupić ten lakier, ale to już teraz jak pojedziemy z mamą. A, no i muszę po te rajtuzy wejść, no bo nie można było płacić kartą. Nie wiem, czy wam mówiłam, czy nie mówiłam, ale w każdym razie jeszcze te rajtuzy i już będzie wszystko ok. Także cieszę się ogromnie, że tak pozytywnie sama pojechałam, wszystko załatwiłam, wiecie, szybko, ym, zgrabnie, że tak powiem. No, ym, no ale efekt jest taki, że boli mnie głowa, więc muszę się wspomóc chyba tabletką. Yy, Nie piłam w ogóle dzisiaj kawy, to też jest na pewno efekt, jak się wiecie, codziennie gdzieś tam piję kawę, już organizm troszeczkę się przyzwyczaja, no to trochę pewnie brakuje, także ja kawy nie piłam, może wypiję później. No, także dzisiaj taki intensywny, jutro będzie, znaczy nie, inaczej, jutro miało być mniej intensywnie, ale postanowiłam, że jutro będę myła okna.
<laughs> Tak, wiecie, żeby odpocząć sobie w tę sobotę. Nie, chcę umyć okna, już będę miała święty spokój z oknami, bo wiecie, ale nie mam dużo mycia, bo ja niedawno je myłam, więc tak naprawdę takie powiedzmy odświeżenie troszeczkę. No i czas by było się wziąć za porządki chaty, ale to może przyszły tydzień, chociaż nie, w przyszłym tygodniu to ja w ogóle mam w planie, uwaga, uwaga, remont Aleksa pokoju. <laughs> Już mu obiecuję po prostu od połowy listopada, już mi normalnie jest wstyd. Serio, już mi normalnie jest wstyd. My zrobiliśmy sobie, wiecie, fajnie pokoje i sypialnię i salon, a ja mu, wiecie, odkładam, odkładam, już wszystko jest kupione, a tego odkładam, odkładam, ale nie, już się bierzemy, ale tak, tak naprawdę to jest spowodowane nie jakimś takim naszym lenistwem, czy wiecie, olaniem sprawy, broń Boże tyle, że tutaj muszą się zgrać zmiany Mateusza z moim tatą, bo mój tato pracuje w systemie pierwsza zmiana, druga zmiana, nocka, tak, i tak wiecie, na zmiana, a Mateusz ma pierwsze, drugie zmiany i bardzo często jest tak, że dopiero na wspólnych zmianach spotykają się na przykład co trzy tygodnie, no a Mateusz musi przygotować wszystko i z tatą będą tapeta-, tapetować, bo mój tato e, no potrafi po prostu, Mateusz się dopiero uczy, więc sam na pewno by się nie podjął, a we dwoje też wiadomo, że szybciej. Także no, trzymajcie kciuki, żeby w ogóle to się udało, więc Aleksa pokój, jeśli chodzi o mycie okna zostawię, a bo tam się nie będzie kurzyło ani nic, myślę, że na resztę domu, więc mogę sobie spokojnie umyć, ym, właśnie okna, ale nie będę ruszała, wiecie, żadnych kurzów i tak dalej, i tak dalej. Kurzów, kurzy. Ym, nie będę sobie, nie będę tego ruszała, po prostu zrobię to po remoncie, więc mam nadzieję, że się uda. Trzymajcie mocno kciuki. No, ale już się teraz w ogóle w tym vlogu też z Wami pożegnam, bo tak naprawdę później już jadę z rodzicami, więc no, na pewno nie będę miała kiedy, y, chyba że wieczorem, ale to już myślę, że teraz mogę się pożegnać, nie będę miała kiedy, kiedy przyjść. No a jutro to nie wiem w ogóle jak, jak będzie jutro i pojutrze, bo sobota, niedziela, no mamy ten obiad, może uda mi się skleić z dwóch dni vloga. No zobaczymy. W każdym razie e, dziękuję Wam pięknie za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście. Mam nadzieję, że będziecie cały czas w każdym vlogmasie. Ja będę się starała być jak najczęściej. E, no, no i co? I do zobaczenia jutro tak naprawdę, bo Wy dzisiaj widzicie vloga i jutro widzicie vloga, także jakby co na razie jest tak codziennie. Także pa!